Cześć, witaj. Witam w kolejnym tygodniu. Czas na uzupełnienie tabelki na Roboforex. Rozpoczniemy tutaj w ten sposób. Mamy takiego maila na otworzonym swoim koncie i tu przychodzi w ten sposób, jakby to powiedzieć, raport z ostatniego dnia i mamy tutaj z jednego konta zagrywki tutaj osoby, którą subskrybuję. To ta osoba tutaj miała takie wyniki. Mamy z innych dni, możemy sobie popatrzeć. Ten raport jest akurat fajny, bo możemy zwrócić uwagę, czy to jest profitowy, czy nieprofitowy. Powiedzmy, o tutaj gracz, który gra na złocie, ma całkiem fajne wyniki i dzięki temu powiedzmy moje konto rośnie, a tam, gdzie jest na minusie, to tam niekoniecznie to tak wygląda. Dobra, przejdźmy sobie do rzeczy. Mamy tutaj konto Roboforex, sobie odświeżymy je. OK. I mamy tutaj te trzy konta. To jest to konto na złoto, tu mamy czterysta trzydzieści jeden, to sobie już wpisujemy. Tutaj są czterysta trzydzieści jeden. OK. I tutaj mamy stosunek procentowy od kapitału początkowego. W ten sposób zrobione. Tutaj było dwieście dwadzieścia poprzednio. W tej chwili jest dwieście dwadzieścia trzy. A po przecinku nie będę pisał, tylko w ten sposób. Tutaj na tej samej zasadzie, o ile wzrosło, to do tego, ile to jest procent, tak aby prosto się liczyło. Mamy sto dziewięćdziesiąt sześć i dwieście siedemnaście. sto dziewięćdziesiąt sześć i dwieście szesnaście. Tak, zgadza się. To jest siedemnaście. Źle napisałem. Ok. No i teraz jeszcze jeden parametr, czyli total balance, czyli dziesięć sześćdziesiąt osiem. Wiemy tutaj dziesięć sześćdziesiąt osiem. No i tu mamy od początku, patrząc tutaj liczenie, czyli od kwoty startowej, po trzecim tygodniu jestem dwadzieścia pięć procent do przodu na tą chwilę, więc całkiem przyzwoity wynik. Które konto się najbardziej opłaca subskrybować, które jest najmniej lub najbardziej ryzykowne, to już jest kwestia do indywidualnej oceny, jak tobie się wydaje. Jeśli jesteś zainteresowany tym projektem, chciałbyś więcej, to możesz do mnie napisać. Tam na dole w opisie są na pewno odpowiedzi do tego linki do mnie, do social media. Jeśli chcesz się zarejestrować i jesteś świadomy ryzyka, że tu można stracić, nie tylko się zarabia, też można stracić, bo tutaj na przykład balans miałem w tygodniu czterysta prawie siedemdziesiąt, a poszło, że tak powiem, w drugą stronę. No ale re-, relatywnie ogólnie jest więcej do przodu jak do tyłu.
No kwestia dobrego y, przemyślenia sprawy, podjęcia ryzyka. Nie, absolutnie Cię nie namawiam, to musi być Twoja i wyłącznie Twoja decyzja, czy Ty chcesz. A jeśli byś bardzo chciał, czy coś, to możesz się skontaktować, podpowiem jak tutaj co i jak. No jeszcze w następnych odcinkach y, będę pokazywał, jak założyć konto, jak można złożyć depozyt i też jakąś y, próbną wypłatę zrobię, tak aby pokazać, że platforma jest w jakiś sposób też wypłacalna. Choć ten broker istnieje już parę lat. Jak to będzie funkcjonowało dalej, nie wiem. Jak długo to będzie trwało, też nie mam pojęcia. Na tę chwilę jest w miarę fajnie. Zobaczymy, jak będzie dalej. To tyle ode mnie. Pozdrawiam Cię. Cześć.